No, tutaj już widać wiosnę, listki, pączki. Pięknie, pięknie. Przypatrzcie się tym pączkom. Może nie zielonym tutaj akurat, bo nadal mam sepię. A tak ogólnie motorolka jest w centrum zainteresowania. Dużo osób się o nią pyta. Dzięki Wam, dzięki blogowi. No, kobieta robi furorę. Dobry chwyt marketingowy. Dzisiaj nawet tłumaczyłam paru osobom, no, co wspaniałego jest w motce. I mogłabym tak mówić i mówić o tej klawiaturce, o wielkim wyświetlaczu, o tym, że jest pełno pulpitów, o tym, że robi piękne zdjęcia i o tym, że jest świetny dostęp do internetu i w ogóle wiele, wiele, wiele innych rzeczy. O technicznych rzeczach oczywiście nie mówię, wiecie, no, kobita ze mnie prosta. Nie znam się. Widać wiosnę. Pięknie słoneczko świeci. O, ale razi po oczach. Dobrze, że mam taką fajną motorolkę, która mi zasłoni gałki. Kochani, a teraz idę, podążam do domu. Tutaj jeszcze może troszeczkę pączków zobaczycie. O, ktoś remoncik robi. A ja biegnę, lecę do domku na obiadek. Mam nadzieję, że już jesteście po. A jak jeszcze nie, to życzę smacznego. A tym, którzy są już po, mam nadzieję, że obiadki smakowały. Pa, pa!